Dzień dobry. Przyczajony Tygrys, ukryty smok, wita was, czyli kolejny odcinek z The Evil Within. Dzień dobry, dobry wieczór, zależy kiedy ktoś to ogląda. I lecimy dalej. Teraz będziemy wybierali się do kolejnego punktu rezonansu. I zobaczymy, co tam nas napotka. Mam nadzieję, że coś dobrego, bo no jest gruba akcja ogółem, nie? Strasznie gruba akcja. W ostatnim odcinku to w ogóle nie wiem, co się nawet wydarzyło do końca. Napadła na jakaś, na jakaś kobieta, która miała... <gasps> Co się stało? Wystraszyłem się. Jezus. Cii. Cicho. Słyszę ją. Widzę ją. Co ty znowu tu robisz? Jak ja mam ci uciec? Gdzie? Gdzie ja mam uciekać?
Shit. Is overrun with those things. Shit. How am I supposed to get supplies if every cache is overrun with those things? That should do it. You're not getting out of there, shit heels. Shit. How am I...
Gotta be quiet. Something chasing me. Was it a ghost? It doesn't look like those other things. What's going on? I can't deal with this. I can't. Shh. I gotta calm down. I can't let it hear me. This train is the only way out of Union.
Pociąg. Chodźmy najpierw do pociągu. Demet, jak ja mam to niby zgubić? U- Trzeba by z tym cały czas teraz? Powiedzcie, błagam, że nie, bo to będzie porażka. To jest za ścianą. O! Odpuściło. Milusia, co nie? Zasłonę. Wiecie co, mam pomysł? Nie tak, to się nie udało. Latarka bym zapomniał prawie. Ona jest martwa, bo ma żel taki, co nie? Jak jest żel, to chyba już jest martwy na amen.
Quiet. That thing chasing me.
No cóż, nie udało ci się, kobieto.
Quiet. That thing chasing me. Was it a ghost? It doesn't look like those other things. What's going on? I can't deal with this. I can't. Shh. I gotta calm down.
Może...
Can't let it hear me. This train is the only way out of Union.
Wiecie co?
Why isn't it running? Where is everybody?
Znowu to.
Oh God. No!
Znowu ta zjawa.
Stay away from me!
Znowu ta zjawa. Co to jest? Przyspiesz, żeby ona nie zdążyła się odwrócić, bo i tak mnie nie słyszy stąd. Gdzie jest ten sygnał? Policjanta? Tutaj jest policjanta, okej. Policjanta może sobie pominiemy. Pójdziemy od razu do tego miejsca rezonansu. O, akurat dziura w płocie.
What's that?
Czy ktoś walił S O S? Czy ktoś tu żyje walił S O S, czy mi się tylko wydawało? Ale macha tym nożem. Machał, przepraszam. To się da w ogóle otwierać, nie wiedziałem o tym.
Supplies of every cache is overrun with those shit.
W środku to jest. Muszę jakoś tam wejść. Hmm, okej. Zaraz jakoś znajdziemy wejście. Tędy. Zniszczmy to. I hop. Skacz. Oj, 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 oj. Okej, o dziwo, nic się nie stało. Ma to łańcuchy, widzicie? Musimy tu zajść dookoła. Nie chcę to strzelać, by ich nie przybawić tutaj, wiecie? To gdzieś miało dziurę. O właśnie, nie chcę strzelać, by kurczę nie zorientowali się. Będzie Lipton wtedy i to taki mocny. O, widzicie? Tak to zrobię sobie tak. No i od razu lepiej. Na cicho.
Bierzemy to. Uderz. Uuu. Uderz jeszcze raz. Uuu, uderz jeszcze raz. O, proszę, jeszcze raz. No już jest, no już nie ma, szkoda. Uderz dla zasady. Jeszcze raz, ostatni. No dobra, daj sobie spokój. Zamknięte. Gdzie jest wejście do tego? Czyżby tutaj z przodu? Tego nie otwieramy chyba, co? Oj, nie, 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 nie. To byłoby głupie. Jest. Okej. Jest tutaj tego, tutaj tego, dobra. Świetnie. Zamknięte. Co mamy tutaj? Nic.
How am I supposed to get supplies if every cache...
Dobra.
How am I supposed to get supplies if every cache is overrun with those things? I should do it. You're not getting out of there, shit heels.
A w ogóle ten ziomeczek to nie był dowódca drużyny?
It's Ryan. Come in.
Był... Nie, Ryan nie.
A bunch of those things in the room underneath the auto body shop.
Takie same nazwisko.
I'm heading to the visitor center now. James, do you copy?
Mi się kojarzy, co nie? Nazwisko.
Shit.
There's a supply cache under here? I gotta get down there.
Tutaj, w sensie?
A new signal.
James, where the fuck are you? Get your ass to the visitor center. <sighs> You're never gonna believe.
On żyje, bo to jest sygnał z teraz.
Visitor center it is.
Nie, to jest zamknięte, ale... To był sygnał z teraz. Walić funkcjonariusza, co nie? Okej, jestem przygotowany. Coś na mnie wyskakuje za trzy, dwa, jeden. Okej. O dziwo nic na mnie nie wyskoczyło. Okej. Tam widzę stwora. Z siekierą. Fajnie by było ją zdobyć. Ale jest siatką, więc nie mam zbytnio jak chyba. Przeszukaj ten śmietnik. Nice, jakieś części. To się w ogóle da otworzyć? Potem...
Co tu było? Tutaj był policjant, co nie? Więc sprawdzę, tu nie ma wejścia, jest zabarykadowane, to nie wiem. Później to będziemy dookoła, bo to jest tutaj. Mhm, jest ten glina. Cały. A my sobie pójdziemy krzaczkami do informacji turystycznej, bo tam jest ten ziomek, który zrobił to, wiecie, ten... Jak to powiedzieć? Zabrakło mi słowa. Który nadał ten sygnał teraz, czyli on żyje. Może będzie wrogo nastawiony, ale trudno. Żyje ktoś tutaj. To jest naprawdę bardzo dobra informacja dla mnie, że jednak ktoś żyje. Cieszy mnie to niemiłosiernie, uwierzcie mi. Bierzemy. No, dawaj, dawaj, bierz to. Świetnie, zielony żel już mamy, że tak powiem, na ewolucję tamtego, co chcieliśmy. Ojoj, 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 ojoj. Nie podobało mi się tamto, wiecie? Ani trochę mi się nie podobało. Tu jest jakiś stworek. Widział mnie? Nic widzę przez te cholerne krzaki. Po dźwięku. Zróbmy to inaczej. Nie jest. <gasps> Co on zrobił? Świr. Chory świr. Łap. Odwróciłby się. Jestem tego pewien prawie, że... No chyba sobie żartujesz, kumpel. Dalej jest chyba w szoku. Nie wiem, co się dzieje. Ale z-, znowu nie da się go zabić. Halo. O chuj, jednak nie jest w szoku.
Ile potrzeba tych hitów, żeby go zabić? Halo! Co to ma być? Ja chcę go zabić z noża. No nareszcie! Jezu, ile to zajęło. dziesięć hitów chyba na to straciłem. Super. Tu jest niedaleko tego, to się zaraz napijemy kawy, co nie? To nie ma się co martwić. Kids. Najpierw to, potem idziemy robić zapis i kawa. Pusto. Na zapleczu ktoś jest. A te drzwi bardzo podejrzanie się otworzyły. Ulotka. Ulotki może nie będę czytał. Jak ktoś chce sobie po prostu materiał spauzuje. Don't go. A wiecie co? Nie chcę tam iść. Nie chcę. Ale pójdę. Niech stracę. To będzie błąd. O, jest ziomeczek. Jednak nie żyje.
I recognize this work. Him again.
I can get you out of here.
Niech to.
Look, man, just let me go. I can take you somewhere safe. We've got supplies. Stick with me. I can get you out of here. Safe. What's interesting about safe? Why would I want to leave here? This place is a work in progress, but soon it will be perfect.
Okej.
All it requires is my inspiration and your blood. What the fuck is wrong with you, dude? Don't move. Oh shit! Oh shit! Help! Somebody help me! I said don't move. Now, let's make some art.
Uła, co nie? Kurwa, co za chory powaleniec.
Tough luck, Ryan. Huh. Another communicator.
A co się stało z Ryanem? No właśnie.
Must be Ryan's. Hmm. Mobius team members. They might have something useful on them.
Przerobiłem swój komunikator tak, aby wykryła sygnały chipów jedności. Udało mi się zlokalizować pozostałych członków ochrony, a raczej to, co z nich zostało. Moje wyposażenie i nie będą już go potrzebowali, których mózgi, w których nadają im chipy, są martwe.
Okej, no to tego funkcjonariusza widziałem, tego widziałem, a tych dwóch nie. Naboje do strzelby. Uuu, wow, wygląda grubo. Co za chory powaleniec.
Supposed to be art, more like an execution.
O Jezus, on to sobie to wiadomo. On jest za tymi drzwiami. Albo nie. Jednak był!
Damn it, where did he go?
Wiedziałem. Wiedziałem, że był za tymi drzwiami. Zwątpiłem to. Zwątpiłem. No i wyszło jak zwykle. Powiem tak, jest coraz bardziej powalone to wszystko. Tego nawet nie będę komentował, co to jest. Po prostu pójdę sobie dalej. Czy to były drzwi, czy mi się tylko to wydawało? Halo? To jest szafa, nie drzwi. Cholera.
The hell is this supposed to be? Sick.
Oho, super. Będę się bronił. A poczekaj. Aby tak od pleców zajść jednego? Nie mam butelek. No to po moim planie. Pytanie, gdzie jest drugi? Kids. No to liczyłem. Teraz idź sobie ten drugi tylko stąd. Nie ty. Grubszy, wracaj tutaj.
Okej, zróbmy to inaczej. Mam cię. Minus jeden. Dawaj. Dawaj Seba, dawaj Seba, dawaj Seba. Jest, jest za daleko. Tak, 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 tak. O, nie zobaczył mnie. Traf tym razem! Jest! Trafiłem! Padł. Na hita. No to świetnie, udało się tym razem w końcu. Myślałem, że te głowy zniknęły, ale na szczęście nie zniknęły. Pytanie, co teraz? Jak stąd wyjść? Tej szafy nie mogę przesunąć? Mogę. Tak, myślałem, że to jest wyjście. Exit! Podejrzanie wygląda i to jest cholernie podejrzanie, no ale nie mam wyboru, co nie? Wbijamy.
That was weird.
Okej.
This place. O'Neill's safe house is right there. Might as well give him the bad news about his entourage face to face.
I tak miałem wypić sobie kawkę i zapisać grę, także na spokojnie możemy tam przejść. Pyk. No dobra, wbijam się z buta. Siema O'Neill, jeszcze żyjesz? Cieszy mnie to. Najpierw kawa. O, właśnie, kawusia. Mmm, pyszna kawa. Od razu lepiej człowiekowi. No i elegancko napił się kawy, od razu lepiej.
Did you find them?
They're dead.
Witaj, O'Neill.
But after what I saw, you're better off without them around. They were planning on killing everybody in here.
An Alpha one emergency, huh? Can't say it's the worst idea I've heard.
You're a real piece of work, O'Neill. You know that?
I'm just being a realist. You can't save everybody. It's impossible. Mobius made emergency plans for a reason.
If they never made this twisted machine, they wouldn't need emergency plans in the first place.
Ma rację.
Maybe so. But look at what they've done. It's pretty incredible.
Still a company man after all this, huh? Hope your loyalty pays off for you in the end. Because Because right now, it seems like they don't give a shit about you.
What do you mean? They sent you in here, didn't they? Sorry, I didn't mean to make you angry. Here. I made some more of these for you.
O, coś dla mnie?
For your troubles.
Trochę części, okej.
Tell me.
Okej, nic z tobą nie mogę pogadać już na żaden temat. Części trochę, mmm, lubię części. Okej, ulepszenie harpunu chyba się opłacało, co nie? Teraz myślę, harpun czy pistolet? Czy nie harpun, tylko kusza. Ja mówię kusza na harpun. Wiadomo. Okej, co tu mamy? Unosi się dłużej, unosi się dłużej na większym obszarze, po prostu się unosi długo. System trujący. Uuu. To jest spoko. Unosi się dłużej i pozwala zabijania. Jakieś... Eks... Jakieś części broni wysokiej jakości potrzebujemy. O kurczę. Weź mi tą chmurę. Podoba mi się chmura. Czuję w tym potencjał, serio. Bo to tylko stunuje. I większy zasięg. Jeszcze większy zasięg. Będzie. Dobra, pięknie. Karabin jest tutaj. No dobra, to ja się będę z wami żegnał, także do następnego. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.